Siemka, to ja, Drak. To jest już mój siódmy odcinek z serii, no i tak. Zrobiłem już dwudziesty level. Zmieniłem auta. Jaką mi się tego w sumie nie zmieniło, z wyjątkiem tego. To jest zbrojka. Taka, ciele. Bardzo mi się podoba, bo ma absorpcję. Ciachnie. I tu mam taki sklep, mi się otworzyło. Po zrobieniu questa u Nitrusa. Tak patrząc na to, to widzę, że ten sklep bardzo się opłaca dla tropicieli, bo jest bardzo dużo przedmiotów. No, ale co tu więcej mówić, tak. Miałem dzisiaj tylko cztery lekcje, więc szybciej weszłem. Nagrywam ten filmik. A w sumie tylko cztery lekcje to niedużo. Hmm. Pewnie mi dedno. Zobacz, który to level. Kosznik levelowy. O, dobra, trzeba uciekać. Więc pójdę do... Zrobię zaraz pauzę i... No, skończę witam. No więc tak. No, to... Chociaż na to, że miałem tylko dzisiaj cztery lekcje. No, korzystając z tego szybciej wróciłem do domu, nie? Zacząłem już nagrywać odcinek. O, nikogo chyba nie ma. Stylki czy stoją, czyli nikogo nie ma raczej. Dobra. Mm, spróbuję rozwalić tego dwudziestego dziewiątego. Jeśli go nie, jeśli go rozwalę, to będzie to będzie cięcie i zobaczycie, a jeśli go nie rozwalę, no to padnę, no i no i padnę. No. I będzie koniec filmiku. No, padłem. No, tylko jeszcze zobaczyłem, ile zostało. jedenaście procent. Ja mam mógł na piętnasty level. No to cóż. To było tyle na ten odcinek. Może się do opcjonera. No, to wszystko, dobra. Komentujcie, subskrybujcie, dajcie łapki. No i cześć!